Google Moja Firma to niezwykle skuteczne narzędzie, które może pomóc Twojej firmie zaistnieć w lokalnych wynikach wyszukiwania. Szczególnie jeśli prowadzisz biznes lokalny, nieważne czy jest to kwiaciarnia, gabinet dentystyczny, kancelaria prawna, czy nawet sieć placówek rozrzuconych po kilku miastach, dużych miastach w Polsce. To i tak w każdym z tych przypadków kierujesz swoją ofertę promocyjną czy swoje działania promocyjne do klientów, czy też potencjalnych klientów, którzy zlokalizowani są w Twoim bliskim sąsiedztwie. Jeśli zależy Ci na szybkim i skutecznym narzędziu, które pomoże Ci pojawić się zarówno w wyszukiwarce Google, jak i mapach Google, to czym prędzej powinieneś założyć swoją wizytówkę w Google Moja Firma. Optymalizacja wizytówki to relatywnie dobry stosunek czasu, jaki musimy poświęcić na proces optymalizacji, do zysku, jaki może nam przynieść właśnie dobrze zoptymalizowana wizytówka. Najprościej rzecz ujmując, optymalizacja wizytówki polega na jej prawidłowym uzupełnieniu. Nie ma tu może zbyt wielkiego pola do popisu, co jednak nie znaczy, że nie powinniśmy dobrze przemyśleć tego, jakie informacje chcemy zawrzeć w naszej wizytówce. Przejdźmy zatem do konkretów. Jednym z pierwszych elementów, jaki musimy wpisać w naszej wizytówce, jest nazwa naszej firmy. Oczywiście powinniśmy w tym miejscu wpisać taką nazwę, jaką w rzeczywistości się posługujemy. Ale chciałbym, żebyśmy się tutaj na chwilę zatrzymali i pomyśleli chwilę nad tym, no bo szczególnie jeśli prowadzimy jednoosobową działalność gospodarczą, to bardzo często nazwa naszej firmy zaczyna się i kończy na naszym imieniu i nazwisku. Dajmy na to na przykład PPHU Adam Kuśmierczyk. No i teraz zastanówmy się przez chwilę, czy nie warto może nieco ją zmodyfikować, żeby lepiej oddawała istotę naszej działalności. Czyli na przykład dla mnie Adam Kuśmierczyk doradztwo marketingowe. Bądź gdybym prowadził salon kosmetyczny, to podałbym nazwę Adam Kuśmierczyk usługi kosmetyczne. W ten sposób, po pierwsze, lepiej oddajemy istotę naszej działalności w naszej nazwie, mamy w niej słowo kluczowe, plus lepiej informujemy Google i naszych potencjalnych klientów o tym, jakie usługi świadczymy. Jeśli chodzi o kategorie, to powinniśmy starać się dodać do naszej wizytówki te kategorie, które są najbliższe prowadzonej przez nas działalności. Pomaga to Google'owi skategoryzować naszą wizytówkę i wyświetlić ją właśnie w momencie, kiedy użytkownik szuka usług podobnych czy też takich jak nasze. Trzecim elementem, który możemy dodać do naszej wizytówki, są zdjęcia. Google pozwala nam dodać kilka typów zdjęć, takich jak logotyp, zdjęcia naszego biura, zdjęcia ludzi przy pracy, czy też zespołu. Pamiętajmy, by do naszej wizytówki dodać zawsze wysokiej jakości zdjęcia, a także takie zdjęcia, które ułatwią naszym potencjalnym klientom dotarcie do naszego lokalu czy też biura. Czyli na przykład zdjęcia tego, jak wygląda nasza witryna, czy też nasze biuro z zewnątrz. Możemy też dodać zdjęcia biura w środku, po to, by nasi klienci, czy też potencjalni klienci, mogli przygotować się na to, co zobaczą w środku. Na koniec uzupełnimy też dane adresowe. Przede wszystkim adres naszej firmy i tu prosta zasada, im bardziej szczegółowy, tym lepiej. Nie zaszkodzi na przykład wpisać nazwy dzielnicy, w której znajduje się nasz lokal, czy świadczymy usługi. Dodajemy też telefon i tu szczególnie ważny jest telefon w przypadku, kiedy naszą wizytówkę będą przeglądać użytkownicy na urządzeniach mobilnych, bo oni klikając po prostu w przycisk telefon mogą od razu wybrać numer i połączyć się, czy też zadzwonić do naszej firmy.
Uzupełniamy też naszą wizytówkę o adres strony www i godziny pracy. I tu szczególnie warto skorzystać z takiej opcji, która pozwala nam dodać niestandardowe godziny pracy, zwłaszcza jeśli nasza firma pracuje w takich właśnie nieco innych, niestandardowych godzinach. Gdy wpiszemy już do wizytówki te wszystkie dane, Google na adres naszej firmy wyśle kartkę z pinem, która służy potwierdzeniu i weryfikacji naszej wizytówki. Weryfikacji możemy też dokonać telefonicznie, ale tylko i wyłącznie, jeśli mamy stacjonarny numer telefonu. Przejdźmy zatem do czynników rankingowych. Wizytówki Google Moja Firma wyświetlane są na bazie algorytmu, który dla każdego zapytania analizuje kilka czynników, czyli trafność, odległość i rozgłos. Trafność to nic innego jak ocena tego, czy nasza wizytówka przyda się w odpowiedzi na pytanie użytkownika. Ważne więc, by znalazły się w niej aktualne, kompletne i jak najbardziej szczegółowe dane, które pomogą Google zrozumieć istotę naszej firmy, czy też naszą działalność i właśnie dopasować wizytówkę do konkretnego pytania naszego użytkownika. Drugi wynik, czyli odległość, to nic innego jak informacja, jak daleko znajduje się potencjalny wynik wyszukiwania, w tym również nasza firma, wynik dla naszej firmy, od użytkownika, który poszukuje danej informacji danej firmy. Warto tutaj też dodać, że jeśli użytkownik nie wpisze w zapytaniu lokalizacji, czy też informacji odnośnie lokalizacji, to Google dobierze te wyniki na bazie tego, co wie o jego ostatniej lokalizacji. I ostatnia rzecz, czyli rozgłos. Rozgłos to czynnik, który opiera się na analizie tego, co Google wie o naszej firmie z informacji, które płyną z sieci. Czyli przydatne niezwykle są tu na przykład linki pochodzące z innych stron, wpisy z katalogu, czy też wpisy czy artykuły w prasie internetowej. Warto zadbać o to, by do naszej firmy prowadziły właśnie o naszej firmie było głośno w sieci i prowadziły do niej tego rodzaju linki. Im ich więcej, tym też większa szansa na to, że Google wyświetli naszą wizytówkę, która jest połączona z naszą firmą, z naszą nazwą i naszą stroną firmową w wynikach wyszukiwania. Przejdźmy teraz do ostatniego elementu, który nie jest może czynnikiem rankingowym, ale bardzo mocno wpływa na wiarygodność naszej wizytówki w Google. Mowa tutaj o opiniach. Opinie często są wykorzystywane nie do końca zgodny z przeznaczeniem sposób. Na przykład istnieje błędne przekonanie o tym, że ilość opinii, czy duża ilość opinii wpływa na ranking, czy naszą pozycję w wynikach wyszukiwania naszej wizytówki w Google. Tak jak powiedziałem, jest to błędne przekonanie, aczkolwiek faktycznie jest tak, że opinie pozyskane od wartościowych klientów, wartościowych użytkowników Google'a są cenne dla nas zarówno pod kątem widzenia Google, czyli pod kątem pozycjonowania naszej wizytówki, jak i dla nas osobiście jako przedsiębiorców. Przede wszystkim postaw na jakość, a nie na ilość. Duża liczba komentarzy w stosunku do komentarzy uzyskiwanej przez naszą konkurencję, która widnieje przy wizytówkach naszej konkurencji, może wskazywać na podejrzane działania. Poza tym jest też tak, że liczy się przecież średnia oceny uzyskanych opinii, niekoniecznie sama ilość tych opinii. Czyli nie zawsze Duża liczba czy duża liczba komentarzy i opinii przekłada się na wysoką średnią ocenę, bo może być przecież tak, że to właśnie konto czy też wizytówka, która ma zaledwie kilka ocen, natomiast bardzo wysokich, będzie po prostu lepsza, bo będzie miała lepszą średnią ocenę niż nasza wizytówka, która ma dużo opinii, dużo komentarzy, ale średnia ocena jej jest gorsza. Warto też wspomnieć o pewnym procederze, który może dzisiaj nie jest już tak używany, natomiast kiedyś był bardzo często popularny. Polegał on mniej więcej na tym, że klienci w lokalu czy też w biurze proszeni byli o wystawianie opinii właśnie na firmie w wizytówce Google Moja Firma, po to, by na przykład otrzymać czy uzyskać dodatkową zniżkę. Kuszono ich w taki sposób. Dziś wiemy, że opinie wystawiane z jednego adresu IP czy z jednego miejsca są przez Google odfiltrowane, a nawet karane. Po drugie, odpowiadajmy na pozytywne opinie. W większości przypadków odpowiadamy na te negatywne opinie, a przecież to właśnie tych pozytywnych jest zwykle więcej na naszych koncie. Odpowiadając też na pozytywy, a może właśnie szczególnie na pozytywy, pokazujemy, że troszczymy się o naszych klientów. No i po trzecie, reaguj na negatywy z głową. Odpowiedzi do negatywów powinny być krótkie i dobrze przemyślane. Nie wdawaj się w dyskusję w negatywach, bo to niepotrzebnie zwraca tylko uwagę Twoich potencjalnych odbiorców, którzy czytają Twoją wizytówkę. Pamiętaj też o tym, by nie przeklejać odpowiedzi tych samych do każdego negatywa, zawsze pisz indywidualne teksty odpowiedzi. Wizytówka Google My Business jest doskonałym narzędziem do promocji naszego biznesu w internecie. Odpowiednio zoptymalizowana wizytówka może bardzo mocno pomóc nam w dotarciu do naszych potencjalnych klientów, którzy znajdują się w naszej okolicy i szukają usług podobnych do naszych. Na dziś to już wszystko. Jeśli podobał Ci się ten film, to daj pod nim łapkę w górę. Zapraszam Cię też do subskrybowania mojego kanału. Wystarczy kliknąć w ten czerwony przycisk, który znajduje się pod filmem. Jeśli chciałbyś otrzymać informacje o moich nowych odcinkach, to kliknij też w ten dzwoneczek, który znajduje się obok przycisku subskrypcji. Pamiętaj też, że znajdziesz mnie na Facebooku, Twitterze i LinkedIn. Do zobaczenia w kolejnym odcinku z serii Mr. Optim przy tablicy.